Jednym z elementów drugiego Kongresu Umiędzynarodowienia Nauki był panel polityczny z udziałem przedstawicieli Ministerstwa Spraw Zagranicznych, Ministerstwa Rozwoju, Ministerstwa Funduszy, a także z moim skromnym udziałem. I to, co się dosyć wyraźnie zarysowało w trakcie tego panelu, to, że o ile stanowiska Ministerstwa Nauki, Ministerstwa Funduszy, Ministerstwa Rozwoju fundamentalnie się nie różnią. My może patrzymy na nieco inne aspekty tej samej rzeczywistości, ale zależy nam na umiędzynarodowieniu, na przyciągnięciu naukowców, na wykorzystaniu tego umiędzynarodowienia do rozwoju, wzrostu innowacyjności, konkurencyjności Polski.
Organizujemy już drugi kongres umiędzynarodowienia w ramach naszego projektu Strategia umiędzynarodowienia nauki i szkolnictwa wyższego. Z umiędzynarodowieniem nauki, które omawiamy na tym kongresie, sprawa jest już mniej oczywista. Głównie wynika to z tego, że wiele osób uważa, że nauka sama w sobie jest umiędzynarodowiona. Tematów, i to dyskusyjnych tematów jest dużo i że nie jest tak, że wszyscy się ze sobą e, zgadzają i że już z góry wiadomo, co trzeba robić.
Kongres Umiędzynarodowienia to świetna okazja do dyskusji, do szerokich dyskusji na bardzo ważne tematy. To okazja do spotkań z decydentami, z wszystkimi osobami zaangażowanymi w tworzenie nauki, zarówno naukowcami, administratorami, urzędnikami, którzy nadzorują naukę w Polsce.
Polska ma sporo fajnych programów, jeśli chodzi o promowanie wspólnej współpracy badawczej. I to są zarówno programy N C N-u, chociażby programy nastawione na współpracę bilateralną, no jak i bardzo fajne programy NAWA. Muszę powiedzieć, że to jest ogromny sukces ostatnich lat. To, że ta agencja powstała, się rozwinęła i jest nastawiona zarówno na wjazdy badawcze na zewnątrz, czyli do innych krajów, jak i na przyjazdy do Polski i wiele innych programów pomocowych.
Trzeba przede wszystkim zwiększyć udział zagranicznych ekspertów w, w różnych gremiach, które po pierwsze oceniają granty we wszystkich agencjach właściwie rządowych, które w Polsce istnieją, ale także w ocenie polskich uczelni, polskich instytutów badawczych. Bez takiej wymiany doświadczeń, bez pokazania, jak można to robić lepiej, inaczej, to umiędzynarodowienie na pewno nie będzie optymalne.
Dwa miliardy pozyskanych euro, około siedmiu tysięcy projektów, w których uczestniczyły polskie jednostki. To nie mogło przejść niezauważone. Większość projektów programów ramowych to projekty konsorcjalne. Unia Europejska oczekuje od europejskich badaczy umiejętności współpracy.
The Congress, I think, is very important because when we talk about internationalization, we in general have a tendency to talk about student exchange, mobility of students, mobility of faculty, but not so much about science.